Witamy wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj przedstawimy Wam książkę pod tytułem Zielony Garnek, gdzie jest ponad sześćset przepisów kuchni wegetariańskiej prosto z Włoch.
Można je wykonywać już od siódmego roku życia wzwyż. Są na poziomie podstawowym, jak i też na każdą okazję.
W książce też są opisane różnorakie diety, które pomogą nam utrzymać kondycję fizyczną oraz psychiczną. Z tych sześciuset przepisów dzisiaj wybierzemy dla Was jeden, żeby Wam pokazać, jaka ta książka jest super. Ugotują ten przepis nasze wyśmienite kucharki. Zapraszamy.
Witamy wszystkich w naszej kuchni! Dzisiaj będziemy przygotować pizzę boscaiolę, do której będą potrzebne.
E, Mąka na pizzę włoską lub chlebowa, e, mąka pszenna lub tortowa do podsypania, sól, drożdże, oliwa, woda, pieczarki i mozzarella. Teraz musimy wziąć te drożdże i je pokruszyć i zaraz zalać pięćdziesiąt, pięćdziesiąt mililitrów ciepłej wody.
A ja wymieszam sól z wodą.
Teraz to zalewam. I teraz to trzeba zostawić na piętnaście minut do jakby wymieszania się wody z drożdżami.
Teraz przesiejemy mąkę.
Teraz do przesianej mąki dodajemy drożdże i wodę z solą oraz, oraz tę resztę sto mililitrów wody, które nam zostało. I trzeba to wymieszać drewnianą łyżką i zaraz trzeba będzie to yy, mieszać palcami. Jakby. Teraz trzeba z miski przełożyć to, to nasze ciasto wymieszane na blat. I jak jest za lepkie, to trzeba dodać więcej mąki. I trzeba to wyrabiać. Jak będzie za gęste jakby, yy, to trzeba dodać więcej wody. Gdy mamy już ciasto właśnie o takiej konsystencji, nie jest już ani za lepkie, to wkładamy do miski.
I czekamy godzinę, półtorej godziny i przykrywamy ściereczką. W międzyczasie, jak rośnie nam ciasto, my możemy pokroić dodatki i je podsmażyć. Teraz kroimy mozzarellę.
Trzeba teraz rozgrzać piekarnik do dwustu dwudziestu stopni. Gdy ciasto już wyrosło, wykładamy je mm, na nasz blat i wyrabiamy je przez jeszcze chwilę i uderzamy. Teraz trzeba rozwałkować ciasto w kółko.
A ja przygotuję blaszkę.
Jak już uformujemy to koło, to trzeba zrobić takie wyższe rogi.
A ja posmaruję... Kurczę, keczupem posmaruję!
Jak wyciśniemy ten ketchup, należy go rozsmarować na pizzy.
Następnie dodajemy nasze dodatki.
Najpierw dajemy ser, a później pieczarki. On się rozpuści w piekarniku.
Teraz
Więc trzeba posypać pieczarkami. Proszę mi to.
Po dwudziestu minutach możemy już kroić naszą pizzę.
Smacznego!